Zillmann pochwaliła się nagraniem z Lesar. Przy okazji przekazała pewną informację. Znajomość Katarzyny Zillmann z Janią Lesar wciąż budzi sporo emocji. Po wspólnych występach w Tańcu z Gwiazdami obie zakończyły swoje dotychczasowe związki. Teraz wioślarka zaskoczyła internautów, zamieszczając w sieci nagranie z tancerką. Przy okazji przekazała pewną wiadomość. Katarzyna Zillmann i Jania Lesar wystąpiły w 17. edycji Tańca z Gwiazdami. Ich taneczne pokazy na parkiecie obfitowały w czułe gesty, a nawet namiętne pocałunki przed kamerami. I choć obie zapewniały, że to tylko część choreografii, stały się początkiem spekulacji na temat charakteru tej relacji. Jania Lesar mówi otwarcie o swoim związku. Udział Katarzyny Zillmann w Tańcu z Gwiazdami miał wpływ na jej życie osobiste. Wioślarka rozstała się ze swoją wieloletnią partnerką Julią Walczak. Także Jania Lesar zakończyła swoją relację z partnerem z Krzysztofem Hulbojem. W najnowszym wywiadzie dla Świata Gwiazd tancerka uciekała od odpowiedzi, czy było to spowodowane zażyłą relacją z Zillmann. Przyznała jednak, że w pewnym stopniu miała na to wpływ. Kasia na pewno była takim zapalnikiem, że popatrzyłam na siebie inaczej i że być może chciałabym jeszcze coś innego spróbować, pożyć inaczej, w inny sposób, opowiada. Katarzyna Zillmann pokazała nagranie z Janią Lesar. Tymczasem Katarzyna Zillmann zamieściła w mediach społecznościowych nagranie z Janią Lesar. Obie panie ponownie znalazły się na sali treningowej i szlifują taneczny układ. Wioślarka przy okazji ujawniła, że pojawią się w teledysku. Na razie jednak nie może zdradzić więcej szczegółów. Pod filmikiem zaroiło się od komentarzy. Internauci są zachwyceni, że Zillmann i Lesar znowu razem tańczą.